Siemano, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Cacper dziewięć, a to pierwszy odcinek taki e, z dosyć nietypowej serii na moim kanale, z jakichś horrorków, coś takiego. E, słuchajcie, to jest właśnie Outlast dwa Demo. E, chciałem, żebyście zostawili łapeczkę w górę, jeśli chcecie coś takiego, bo chciałem, żebyście spróbowali dać e, szansę innym seriom na moim kanale niż tylko Clash Royale, bo chciałem, żeby mój kanał szedł w innym kierunku niżeli tylko gierki mobilne, także bez zbędnego gadania zapraszam do oglądania. Na samym początku chciałem wam powiedzieć, że mm, nie jestem jakiś mega dobry z angielskiego, więc przepraszam, e, przetłumaczę to tak, jak umiem. Mam nadzieję, że zrozumiecie mniej więcej, o co chodzi. E, jesteś Blake'iem e, Langermanem, kamerzystą pracującym ze swoją żoną Lion. E, jesteście kamerzystami e, śledczymi, którzy próbują, podejmują ryzyko i próbu-, wkopują się głęboko, aby odkryć tajemnice, których nikt inny nie ważyłby się dotknąć. E, Podążacie tropem, e, jejku, podążacie tropem morderstwa ciężarnej kobiety zwanej, e, nazywa, znanej tylko i wyłącznie jako Jane Doe. Mm, wasze śledztwa zaprowadziły was minę, mile w stronę Arizony, do ciemności, które e, oświetlić, których nic nie byłoby w stanie oświetlić, a zło czy coś takiego jest zakorzenione tak głęboko, że tylko szaleństwo mogłoby się wydawać dobrym mys-, dobrą myślą, czymś dobrym do zrobienia. Mniej więcej tak to brzmi, od razu mówię przepraszam, tak jak mówię, mój angielski nie jest jakiś mega dobry, także lecimy już z samym Outlastem. Ojejku, już się szykujemy na coś kozackiego, szczerze widziałem, że jest na YouTubie, ale ja nie chciałem sobie zdradzać, co będzie w tym Outlastie, także zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Outlast nam się ładuje, e, także zaraz zobaczymy, co to będzie. Okej, już są jakieś dźwięki w tle, mam nadzieję, że nie jest za cicho, słuchajcie. Uwaga, sprawdzę, czy wszystko się nagrywa, teraz może lekko zaciąć, chociaż nie, nie będę przecież to robił, że się napisy zacięły. W każdym razie e, nasze postacie, jeśli nie było tego dobrze słychać, by napisać, ale w każdym razie nasze postacie lecą sobie helikopterem, coś się im stało z silnikiem, z tego co tam wynika. I teraz zaczynają krzyczeć, e, widać, że no opadają po prostu, ten helikopter gdzieś leci, spada na ziemię, także zaraz się dowiemy, co tu się stało, no i jejku, jak to wygląda pięknie. Jest jakiś <laughs> ogrócony krzyżem, że nie tak pięknie, tylko już czujesz, to będzie coś mocno, bo grałem w jedynkę, grałem w dodatek do jedynki i to było po prostu super, naprawdę super mi się to wgrało, także zobaczymy, czym nas zaskoczy dwójka. Okej, nasza postać sam sobie krzyczy w tle, będę już cicho. No okej, spadamy sobie z czegoś. Oj, widzę, że nasza postać już ma okularki, no <laughs> spoko. Czuję, że może to być e, trochę niekorzystne dla nas w jakiejś sytuacji, gdy jakiś potwór walnie nasz twarz i potem nie będziemy nic widzieć. No ale dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. E, no załóż te okularki, a jeszcze się nie mogę ruszać. No nie, no, no dawaj, dawaj kolego, okularki prosimy.
Dobrze, jest ładnie. Słuchajcie, jestem, ta gra naprawdę, trochę się przeszukałem, żeby ładnie to wszystko nagrać, także dajcie mi jeszcze chwileczkę, niech on sobie wstanie, ja sprawdzę, czy na pewno wszystko nie działa, tam nie chciałem tam leciły napisy i tak dalej. Myślę, myślę, wydaje mi się, że jest za cicho trochę ta gra, także teraz spróbuję to podgłośnić. Okej, nasza postać już, słuchajcie, wstała. E, zobaczymy, czy nie jest za cicho. Chyba jest troszeczkę za cicho, widzę, że siedzę też e, na boku minimalnie, także dosłownie sekundka i zaraz będzie wszystko troszkę głośniej. Tak, teraz będzie zdecydowanie głośniej. Mam nadzieję, że jest dobrze. Nie powinno być żadnych ścin, także... A, i lecimy. Okej, no czyli klasycznie shift się sprintuje, e, tak się włącza kamerkę, tak się przybliża i chyba H noktowizor? Nie, e, Night Vision F. Okej, F, dobra. Czy jest mniej więcej w starym Outlaście? Spoko, tu wszystko wygląda ładnie. Dobra, lecimy, lecimy. Spacebar, okej, przeskakujemy sobie. Spoko, czy tu możemy wejść?
Hello?
Hello, hello. Nie wiem, czy tego kogoś, bo my tu szukamy chyba tej Jane, czy jak ona tam miała, ta co leciała z nim helikopterze.
I'm lost and hurt.
O dobra, nieważne, wydawało mi się, że ktoś tam stał, że to jest jakieś zarysy postaci. Dobra, już mam schizy grając w takie gry. Dobra, no to co, lećmy w stronę światła. O, bo... Bo już słyszę jakieś kroki, jak tam ktoś biega. Halo? Halo? Przepraszam, jest tu kto? <laughs> Ej, nie gadajcie, prawie utknąłem. Dobra. Nie, dobra, będę szedł tak jak tam gra każe, tylko kurde te odgłosy wydają mi się lekko niepokojące, naprawdę.
Is anybody there? Please.
Hej.
Who's...
Zdecydowanie słyszę dużo kroków naokoło mnie i to mi się nie podoba.
Jesus.
Co, czy tam ktoś leży? Ha, śmiem twierdzić, że tak. Wolę tam nie podchodzić. Zaraz, zobaczmy drzwi. Dobra. Nie wiem, czy ma coś pukło w te drzwi i my... Wydaje mi się, że to nie byłem ja. Dobra, nieważne, lecimy do przodu. To znowu jakiś krzyż, kurde. Oj, spacebar to hide? O kurde. Mega, nie wiedziałem. To pick, o lol. Śmiesznie, śmieszne. Naprawdę dużo nowych mechanik. Widzę. Dobra, wszyscy się przynajmniej chowają, jakbyśmy byli naprawdę kimś, nie wiadomo kim. Okej, śmieszna sytuacja. Chyba nikogo nie ma w domu, a ktoś nam drzwi zamknął, okej. Stwierdzam, iż to jest... Halo? Bateryjko? Ej, chcę bateryjkę podnieść. Jak się podnosi? Halo? Jest, dobra, jest, normalnie myszką. Eee, może pójdźmy z tej kamerą, bo to jest ciemno, żebyście mieli jasne, wiadomo, na nagraniu będzie jeszcze ciemniej. A, tu open window. Dobra, możemy się wbić komuś na chatę. <laughs> O Boże. Okej, e... Dobra, fajnie, fajnie. Czy jest... Dobra, nagrywajmy, nagrywajmy. Co tu się da? W ogóle, co to jest? Jakieś gary?
No Boże, te wszystkie kroki naokoło mnie. Ja, to naprawdę mi się nie podoba, słuchajcie. To jest takie creepy, Boże. Okej, tu mamy zamknięte. Halo? Szam, czy ktoś tu był? Halo? Halo, halo? Jest tu kto? <laughs> Dobra, nieważne. E, czołgamy się. Nie ma tu takiego? Nie? Dobra. Okej, wo wolę się nie drzeć, ja tu na spokojnie. Dobra, biegnijmy, biegnijmy. Włączmy sobie kamerkę na noktowizji. Dobra, mamy baterii. I jest git. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Może wszędzie jakieś kroki naokoło, nie, po prostu wiedźmy tutaj z pełnej. Nie wiem, co to jest, słuchajcie, za obiekt. Nagrywajmy wszystko. Dobra, jesteśmy w jakiejś kopalni. Już mi się nie podobają te obrazki, co tutaj są. Tu, nie wiem, czy tu było jakieś dziecko, a teraz tu jest tylko, tylko jakieś mole są. Cokolwiek to jest. Dobra, nie, aż nasza postać też ich już nie lubi. Dobra, czy... Czy to są martwe dzieci? O fu, nie, ja się na to nie patrzę, bo deptanie po martwych dzieciach na odcinkach to chyba nie jest dobra rzecz, którą by wszyscy chcieli oglądać. Lepiej stąd chodźmy. Okej, samo kołysający się konik. Dobra, jako że mam dwie baterie, to i ta noktowizja lekko mi gaśnie. Będzie lek bardziej creepy, chociaż dobra, dobra, na pewno będzie jeszcze bateria jakaś.
More like thee. Let my near and dear ones be always near and dear to thee. I'll bring thee and all their to your eternal home above.
Okej. Okej, jakiś dziwny głos, to znaczy, że chyba musimy tam skoczyć, prawda? O! Panie, ej, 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 no nie, coś nas polizało tak dosyć mocno, bym powiedział. Eee, śmiem twierdzić, że to nie było dla nas przyjazne, a nie myślałem potem, że chodzi o wskoczenie, ale dobra, nieważne. Eee, te głosy były dziwne, dobra, już przyznaję, że mi się gęsia skórka <laughs> zrobiła. Ojejku. Przyznam, że niby takie małe jumpscare, o kurde, już jesteśmy, a jednak się wystraszyłem, dygłem się, powiem szczerze, a śmiesznie, możemy się, aha, bo jesteśmy w jakichś kanałach. Jakaś wentylacja w ogóle, a mogę iść tam? Nie, nie mogę, aha. Czyli jak idę do przodu, to postać mi sama tutaj skręca, dobra, aha. Dobra, <laughs> wolę jechać na noktowizji, słuchajcie. Czyli widzę, że nie mogę kierować, mogę się tylko rozglądać, a moja postać sama sobie skręca, tak? Aha, no dobra, moja postać sama sobie skręca, spoko. A, czyli jesteśmy w jakichś kanałach, niby studia. Słuchajcie, jest jakaś wen-, krzyki małych dzieci, bardzo mocne stukania, spoko. Dobra, chodźmy. Aha, nie, bo ja jak skręcę, patrzę chyba na boki, to wtedy skręcam, ale nie mogę do tyłu iść. O! No spoko. Widzę, że w tej wiosce bardzo fajną studnię mają, naprawdę. Powiem wam, że studnia prowadząca do podziemnej szkoły.
Nie, ja nie mówię, że tak nie można, nie? Ale no spoko, nie? Naprawdę. Okej, weźmy sobie baterię, spoko, mamy dwie baterie. Eee, nie no, naprawdę ja nie mówię, że nie, ale... Tylko mi coś nie pasuje. Studnia, która kurde prowadzi do wentylacji i gdzieś jakiejś szkoły. I to jeszcze jak widzę chyba jakiejś religijnej szkoły, katolickiej szkoły właśnie. Okej, mamy otwarte drzwi, całkowicie ciemno, okej. Okej, fajnie, samo otwierające się. Aha, możemy się chować w szafkach, spoko. To mi się podoba. To, y, czyli wychodzi na to, że prawdopodobnie będziemy musieli użyć tej funkcji, spoko. Mm, znowu katolicka szkoła, świetnie. O niczym innym nie marzyłem, tylko jak wylądować w, w katolickiej szkole. Okej. E, dobra, nie wnikam, co to był za śmieszek. Tutaj e, się z nas śmieje. Widzę wszystko pozamykane, kurde, marne nasze szanse, żebyśmy gdzieś wyszli. Nie, nie wyjdziemy? Halo, o co chodzi? To jest jeszcze jakieś ż, ż, takie dziwne dźwięki. J-Met. J-Met. No dobra, J-Met.
Jessica?
O.
And Lynn.
Music box. No dobra, zobaczymy, co będzie, słuchajcie, w tym music boxie. Czy już będzie jakiś jump screen? No dawaj, wyskocz mi tu jump screenie, proszę, jestem gotowy. No. Aha. <laughs> Naprawdę, spodziewałem się czegoś więcej, spoko. Ty po prostu, tak? Ej, co? Idź, szatanie, Boże! Jak ja nie lubię takich szatanów, siedzę z tego coś mi... J-Met, znowu ta J-Met. Przepraszam, no nie śmiej się ze mnie, gałganie, ja cofam, nie, idę stąd, elo. Aha. Okej. Ja... Ja... Ja to rozumiem. Spoko, to było oczywiście w pełni normalne. Reload, dobra, może... Nie? Na sto procent nie? Dobra, chodźmy do przodu. Hello, czy tylko mi się wydawało, czy ten obraz się robi taki zniekształcony? Tu nie możemy wejść, dobra. Zawał, Boże, zawał. Dobra, zwracam honor, ta gra jednak <laughs> jest tak. Przeładujmy se, Boże, nie. Ja cię. I czy... Dobra, ale czy musimy się teraz, słuchajcie, teraz... Nie mogę tak widzę, teraz mam te paski takiej głośność pokazujące, spoko. W sensie jeszcze J-Met na każdych drzwiach, nie wiem dlaczego. Ale chyba właśnie taki mamy cel, żeby cały czas tak krążyć po tym, bo nie widzę, naprawdę nie widzę innej opcji, słuchajcie.
Nie możemy to otworzyć. Dobra, cofnijmy się tu. Raz, tu gdzieś nie. Nie no, mamy sza... A. Śmiem twierdzić, że musimy tu wejść. Dobra, e, nie wiem czemu, ale mam przeczucie, że to wszystko się dzieje jedynie w głowie naszego bohatera. Już tak zaczynam sobie <laughs> myśleć. No bo kurde, studnia i magicznie świecąca się szafka to, no, to chyba nie jest tak w pełni normalna rzecz, prawda? Nie wiem, czemu ta szafka mi wygląda na taką, którą można otworzyć. Halo, to okno się świeciło. Halo, ja chcę otworzyć okno. Nie mogę? Dobra, czyli tu idziemy, bo on chyba kogoś szuka ogólnie. Dobra, chodź tu. Halo, nie... A, move backward, dobra, musimy się do tyłu ruszyć. Ale przyznam, że ten jumpscare, jumpscare z tym kolesiem naprawdę bardzo zas...
Jessica.
Jessica?
Oh, God. Jess.
Czy... Boże, nie, <laughs> nie chcę tam iść. Chodźmy. O, patrzcie, e, fajny napis exit, dobra. No nie, no nie, nie, nie. Ja wiem, że jak, jak obok tego przejdę, to będzie jumpscreen, słuchajcie. O Boże, a nie, słuchajcie, krót, słuchajcie, teraz krótkie cięcie, mm, naprawdę chwila dosłownie. Okej, moi drodzy, już jesteśmy, przepraszam za przerwę. E, moja mama przyszła, nie chciałem, e, żeby był potem dźwięki w tle. No i Facebook, super Facebook, gada, kurde. Kurde, nie wiem, czemu mam wrażenie, że są jakby małe ściny. Halo, czy mi się coś wydaje, czy nie? Czy to tak? Nie, chyba normalnie jest. Dobra, <laughs> nieważne. Coraz bardziej mam wrażenie, słuchajcie, że to jest w głowie tego Jamet. To jest ten Jamet. Okej, wszystkie szafki są normalnie, chowanie się, drzwi nie do otwarcia. E, Okej. Spoko. Aha, rączki sobie zniknę. Uy, dobra, nic w nim nie ma, dobra. No, no, nie, nie żebym coś prowokował mnie, ale... To, co tu nie możemy, ale lipa, to pewnie tu. Dobra, mamy tu.
To the beast.
Boże, po raz kolejny coś nas napadło. Nie, okej, co to w ogóle jest? Słuchajcie, to jest jakiś... To nie wygląda mi na człowieka, niby to gul, niby to człowiek. Tylko że skąd niby...
Zion is desolate, and foxes walk upon it.
Okej, mamy... O Boże, co to jest? Aha, i na... To była ta szkoła? Okej, to mi nie wygląda na szkołę, wam powiem. Dobra, uciekam, kurde, to jest jakiś pod... Gdzie mamy biec? Gdzie mamy biec? Przecież na pewno nie... Okej, faster recovery. Kiedy jesteśmy zmę... Ktoś nas goni, ktoś nas ewidentnie...
Światło przed nami, Boże, to jest za blisko. Dobra, spierdzielam przez kukurydzę, słuchajcie, gdzieś tam, gdzieś tam, chyba wzdłuż. Kurde, kolejne latarki. Przecież nie, to jest latarka, nie. Dobra, to jest jakiś płot, jest płot, uciekamy. Kurde, ale o co tu chodziło? To naprawdę musi, on się chyba nieźle w głowę trzasnął, że kurde był w jakiejś szkole, spadł z tego, a tu nagle nie wiadomo co, dobra. <laughs> Ale przed czym my teraz w sumie uciekamy? Nie mam pojęcia. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. O Boże, coś nas ewidentnie goni, starego coraz więcej. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Słuchajcie, ja wiem co by w ogóle co jest za teren. Czy nie są jacyś ludzie z latarkami, którzy... Dobra. Aha, ja myślałem, że on po prostu zjeżdża se. No nie. Co to jest? Czy to jeszcze... Nie ga... Nie. O. Nie. Powiem wam tak. Dla mnie gra zapowiada się epicko. Jak wyjdzie, prawie na sto procent ją kupuję i po prostu próbuję nagrać. Tak słuchajcie, jeśli gra się spodobała, zachęcam do zostawienia łapki w górę, bo dla mnie ta gra wygląda po prostu epicko. Wy możecie napisać, co o tym sądzicie, czy chcecie więcej horrorków w moim wykonaniu, także mogę zapraszam was na Facebooka, na grupę na Facebooku, którą założył Kuba. Tam możecie spotkać też mnie, możecie wrzucać posty związane ze mną. Także jeszcze raz dziękuję za oglądanie, z wami żegnam, cześć!